Eliksir młodości. Dzięki eliksirowi młodości dowiecie się, jak wyglądać lepiej i młodziej. Program ten to przegląd najpopularniejszych, a przede wszystkim sprawdzonych i nieinwazyjnych metod poprawiania swego wyglądu. Witamy w świecie medycyny estetycznej. Tematem dzisiejszego odcinka jest walka ze zmarszczkami. Eliksir młodości. Pierwszą prezentowaną metodą jest usuwanie zmarszczek poprzez stosowanie fal radiowych.
Używając prądu przekształcamy energię elektryczną w tkance w ciepło i pod wpływem tego ciepła następuje stymulacja istniejących włókien kolagenu i elastyny oraz mobilizacja naszych fibroblastów, czyli tego, co odpowiada za produkcję elastyny i kolagenu, do produkcji nowych włókien, dzięki czemu skóra odzyskuje elastyczność.
Jedną z niezaprzeczalnych zalet tej metody jest to, że jest ona całkowicie bezbolesna, a wręcz przyjemna.
Jest to zabieg przyjemny, relaksujący. Zdarza się, że pacjentki, na których wykonywany jest zabieg, zasypiają w trakcie niego.
Dodatkowo zabieg nie pozostawia po sobie żadnych śladów i od razu po nim można wracać do pracy. Jest jeszcze jedna bardzo istotna zaleta.
Po zabiegu z użyciem fal radiowych efekt jest natychmiastowy. Jest to niezwykle spektakularne, gdyż po pierwszym zabiegu pacjentka już może się cieszyć efektami. Oczywiście nie oszukujemy pacjentów i nie mówimy, że po jednym zabiegu efekt utrzymuje się do końca życia.
Aby efekt był długotrwały, potrzeba kilku wizyt w gabinecie. W zależności od stanu skóry w ramach jednej terapii wykonuje się serię od czterech do ośmiu zabiegów.
Cena zabiegu na twarzy waha się między trzysta a trzysta pięćdziesiąt złotych.
Koszt całej terapii w zależności od kondycji skóry wynosi więc od tysiąca dwustu do dwóch tysięcy ośmiuset złotych. Eliksir młodości.